Nazywam się Patryk Gałązka, zaczniemy dziś grać w Crusader Kings dwa. Dźwięk będzie wyłączony, by nie przeszkadzać. No, bo mamy tu domowników, na przykład moją mamę, która w zasadzie gry, gry nie lubi. Bo to, bo to jakby, jak widzicie, zaczyna się jakby od całkowitej historii, a nie, nie lubi historii nasza ma, moja mama.
Ja tak samo naprawdę nie lubię historii, lubię tylko mapę.
No, mojego brata głównie mapki interesują. Gdy, gdyby miał własną dynastię Crusadersa, chyba właśnie tak wyglądałby jego herb.
Tak. Tutaj to robiłem najlepsze rzeczy. Tutaj piszę back, back. Jestem wykrzyknikiem. A dlaczego tu jest kula? Bo kierownik jednostka jest Fantasy Legends beknęł.
<laughs> No dobra. Dobra. Jaki rok wybierasz? Najwcześniejszy jaki możliwy?
Tak.
Bo ja w związku z tym nie mam rozszerzenia. Pierwszy rok to jest osiemset sześćdziesiąty siódmy. Jaką postać wybierasz? Kim chcesz, kim chcesz rządzisz?
Chcę rządzić lat. Jak najmniej.
Bezpośrednio? A, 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 a ty masz zamiar być wasalem?
Hmm?
Masz zamiar być czyimś wasalem?
Nie. Królem.
Królem. To jest w zasadzie niemożliwe.
To coś innego.
Bo,
Królem mogę być wodzem. Zależy.
yy, o, mam pomysł. Książę Drogowid. Pasuje ci?
Ja neutralny.
Właśnie dwa. Bezpośrednio Płock. Że.
A wiecie, że kura to jest pani ładne słowo?
Tak, do mnie gadaj. Twoja postać ma dwadzieścia lat. Nie, y, twoim następcą jest twój brat, Goś, y, wódz Gościmir z Gostyninu, a ty jesteś następcą swojego następcy. Hi, hi, hi. Cóż, niestety nie ma, ża- nie, nie ma żadnego potomstwa. Żony nie masz.
Ale patrz.
Wybierzesz jakąś żonę?
Patryk.
Słucham.
Czy mogę ja coś powiedzieć? Przecież nie przedstawiłeś. A, a ja czemu się nie przedstawiłeś?
Dobra, jestem Patryk Gałązka i mam niecałe jedenaście lat. A to mój braciszek, Bartłomiej Gałązka, który ma siedem lat.
siedem lat. Urodziny ma czwartego, no to piątego kwietnia. A mój brat ma chyba dwudziestego, ma dwudziestego trzeciego czerwca, tak?
Tak. No dobra, kogo?
Ja lubię grać z kimś z bandy.
Kogoś by wy... Chcesz kogoś wybrać na żonę?
Ile mam wojowników?
O, mam to... O, a może byś ty wybrał w ogóle włas... do Rady Królewskiej?
Kogo wybierzesz na dyplomatę? Wybie... Wy...
Dyplomaty wybieram.
Najlepszym dyplomatą będzie twój brat gościnny.
Dobra, biorę go.
Ma osiemnaście lat. Potem na marszałka... Ciekawe, najlepsza będzie jakaś kobieta.
Dobra.
Ma... Taka jedna Małgorzata.
Dobra. Potem się z nią ożenię.
szesnaście lat ma.
Dobra, ożenię się z nią.
Teraz ten...
No, patrzę, tu coś.
Teraz chcesz za nią wyjść?
No, nie, może chwilę chcę się ożenić.
Hmm, no dobra, sobie. Dobra, ożeń się z nią. Jest małżeństwo.
Dobra, teraz. Ile ma wojowników?
Kogo wybiera?
Nie, nie.
Tysiąc od własnych terenów i jeszcze jakieś paręset z terenów swego wasala.